Zapraszam na kolejne szybkie drzewa. A dzisiaj przed państwem wierzba. Wierzba to nasza leśna hipiska. Jeśli może, całe życie przesiaduje nad wodą. Utożsamia się z symboliką księżyca, intuicji, kobiecości, czasu, krainy snów i wielu innych mitologicznych symboli, można by powiedzieć, że aż za wielu. Z fryzurą, którą reszta społeczności drzew zaklasyfikowałaby jako dredy. Zawodowo często zajmuje się wskazywaniem podziemnych żył wodnych. Jest chillowa i elastyczna. Wyrośnie prawie wszędzie, rozsieje się z kim popadnie, a swoje szybko rosnące, giętkie gałęzie odda jako surowiec lub paszę dla zwierząt. Nie żeby oceniać, ale obiektywnie jest też raczej rozwiązła. Puszcza się korzeniami z każdej wetkniętej w ziemię gałęzi. Ale nikt nie narzeka, bo dzięki temu powstała cała dziedzina sztuki ogrodowej, którą jest tworzenie żywych altan i płotów, zielonych i mocniejszych z czasem. Jak ją rozpoznać? Ciężko. Rodzeństwo wierzby to ponad 450 gatunków, które łatwo się ze sobą mieszają i wyglądają często zupełnie inaczej. Z powtarzających się elementów szukajcie szaro-brązowej kory z typowymi długimi pęknięciami. Liście podłużne, szpiczaste, często bardzo wąskie, jak u wierzby płaczącej, choć nie zawsze. Na wiosnę łatwo rozpoznać po znanych i lubianych baziach, wykorzystywanych w pszczelarstwie i przemyśle wielkanocnym. Za co jeszcze ją lubimy? Kora wierzby wytwarza kwas salicylowy, czyli podstawę aspiryny. Po wypiciu wywaru lub zwyczajnym żuciu pomaga w łagodzeniu bólu i stanów zapalnych. Z młodych pędów wierzby, czyli wikliny, wyplatamy kosze i inne przydatne plecionki. Wierzba posadzona we właściwym miejscu potrafi ochronić przed wiatrem, a nawet pożarem. Oczyszcza też wodę i ziemię. Zasadzone specjalnie lub naturalnie wierzby spowalniają erozję, pomagając w umacnianiu brzegów strumieni, a odrastające w górę proste witki są wygodnym materiałem na strzały, płoty czy maty. Drewno wierzby nie powala jakością, ale za to rośnie jak szalone. 10 razy szybciej niż sosna. Czy dobre na opał? Tu zdania są podzielone. Na koniec bardziej ode mnie, uważam, że wierzba płacząca jest jednym z najklimatyczniejszych rodzimych drzew i jeśli tylko będziecie mieli okazję przespać się pod nią na hamaku, będzie to magiczne doznanie. Ciekawostka, mająca korzenie w Azji wierzba płacząca jest tak szeroko rozprzestrzeniona tylko i wyłącznie przez ludzi, którzy uznali ją za uroczą i sadzili gdzie popadnie.